Dobrze, to teraz powiedziałem, co odpowiada Mentzen czy Krzysztof Bosak na pytanie Kaczyński czy Tusk, a pan Artur Dziambor co odpowie? Kaczyński czy Tusk?
<laughs> Ja odpowiem trzecia droga i róbmy wszystko, żeby trzecia droga była jak najsilniejsza, ponieważ ta trzecia droga ma być częścią, y, częścią rządu i tą, ta trzecia droga ma być częścią rządu, która będzie miała wiodący, silny głos w realizacji programu gospodarczego, ponieważ ten program gospodarczy będzie prowadzony między innymi przy udziale, mam nadzieję, moim, na przykład Ryszarda Petru, tak?
Pan, pan poseł,
I ten program gospodarczy myślę, że jest czymś, co da duży oddech.
jasne, ale traktujmy się poważnie. Pan poseł niech mnie potraktuje poważnie. No, trzecia droga samodzielnej większości mieć nie będzie.
Nie, może nie mieć samodzielnej większości, natomiast, natomiast na pewno może być siłą, która sprawi, że tej samodzielnej większości nie będzie bez niej.
<laughs> Dziękuję, że pan...
I o to chodzi właściwie. No przecież jesteśmy, mamy jasność, mamy jasność, panie redaktorze, co do tego, że w ciągu miesiąca nie zmienią się słupki wyborcze tak bardzo, żeby Platforma czy PiS spadły poniżej tych tam trzydziestu procent, które dzisiaj średnio mają, więc wiadomo, że będzie trzeba jakoś składać ten rząd.
I wejdzie w koalicję z Platformą Obywatelską, z Donaldem Tuskiem.
A rząd złożony musi realizować programy.
Zagłosuje pan za rządem Donalda Tuska, bo tak to będzie wyglądać.
No dobrze, ale za każdym razem, gdy myślimy o rządzeniu, no to myślimy o rządzeniu już nie takim stylu Jarosława Kaczyńskiego, który ma jednowładztwo w jednej partii, która jest jedyną partią rządzącą, tylko mówimy już o koalicji, a w koalicjach trzeba znajdywać wspólne punkty i wspólne możliwości realizacji.
No, że to ostatnie pytanie w ten, ten. W jednej koalicji z Tuskiem pan się zmieści.
No nie wiem, no wyobrażam sobie współpracę z wszystkimi politykami, którzy chcą zmienić kraj na lepsze w porównaniu z tym, co było z Prawem i Sprawiedliwością, bo Prawo i Sprawiedliwość moim zdaniem niestety no kraj popsuło.
Ależ zobacz, to jest jednak ta antymagia nazwiska Tusk, że on tak odpycha. Pan poseł chciałby powiedzieć i nie może.
Nie, nie, absolutnie.
I jednak ten cytat, cytat Artur Dziambor, jestem gotowy żyć z Tuskiem, panu posłowi przez, przez gardło nie przejdzie.
Nie, ja nie, ja nie mam, ale panie redaktorze, panie redaktorze, ja nie mam, ale ja nie mam żadnych fobii tuskowych, tylko pan wymaga ode mnie, żebym ja się już skoalicjował z Tuskiem.
To świadczy, że Donald Tusk nie jest taki sexy wcale.
To jest niepoważne.
Szymon Hołownia i Kosiniak-Kamysz tak powiedzieli już.
Dlatego trzeba mówić o tym, jak wygląda rzeczywistość.
Oni podjęli taką deklarację.
Tak, tylko ja...
To jest w miarę uczciwe.
Ale ja panu, a ja panu mówię, że trzeba robić wszystko, żeby trzecia droga miała jak najlepszy wynik, bo moim zdaniem trzecia droga w tym momencie może wpływać na rządzenie, a ma najlepszy gospodarczy program w tym momencie.